Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli kto zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł? I prorocy pomarli. Kim ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: Jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, który mnie chwałą otacza, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Ale wy go nie znacie, ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie. W tym okresie Wielkiego Postu, takie jest przeznaczenie Wielkiego Postu, wiele myślimy o męce Pana Jezusa, o Jego śmierci, ale też o zmartwychwstaniu. Męka, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa to są wydarzenia, które stanowią jedną całość, jeszcze zesłanie też Ducha Świętego. Stanowią jedną całość. To tak naprawdę w tradycji Kościoła jest jedno wydarzenie. Nie da się tego wszystkiego od siebie oddzielić. W każdym razie próba oddzielenia tych rzeczy od siebie powoduje, że właściwie każda z tych rzeczy traci swój sens, nie ma właściwie swojego znaczenia prawdziwego, tego znaczenia, które faktycznie ma. To jest jedno wielkie, tak zwane paschalne wydarzenie. Paschalne, czyli mówiące o przejściu. Wydarzenie przejścia.
I ta dzisiejsza Ewangelia właśnie mówi o tym, że Pan Jezus przyszedł dać nam życie, które się nie kończy, które trwa, tak zwane życie wieczne, które właściwie jest czymś więcej niż życiem bez końca. Jest życiem, które po prostu nie przemija, jest życiem, które po prostu trwa. I teraz Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie, co jest źródłem tego życia. Że źródłem tego życia jest Jego nauka. Już nieraz mówiłem, wielu z Was pewnie to słyszeliście, przy różnych okazjach o tym mówiłem, ale to powtarzać będę nieraz i przy każdej sposobności, że być chrześcijaninem to znaczy być uczniem Pana Jezusa, to znaczy być kimś wsłuchanym w to, co mówi Pan Jezus. Tak sobie myślę, że gdyby zrobić jakąś sondę wśród nas, katolików, co znaczy być chrześcijaninem, takie pytanie postawić, taką ankietę przeprowadzić, to obawiam się, że niewielu katolików dziś powiedziałoby, że być chrześcijaninem to znaczy być uczniem Pana Jezusa. To znaczy być tym, który słucha naukę Pana Jezusa i ta nauka Jego jest jakąś taką treścią, którą On żyje, czy stara się żyć w swoim życiu, która ma jakiś realny faktycznie wpływ na jego życie. Ja myślę, że kiedy mówimy o chrześcijaństwie, o katolicyzmie, to przede wszystkim mówimy o praktykach. Mówimy właśnie o uczestnictwie we mszy świętej, o spowiedziach, o w ogóle sakramentach, przystępowaniu do sakramentów. Mówimy też może i o dobrych uczynkach, na pewno, pewnie często się o tym mówi, no na pewno oczywiście o unikaniu grzechu i tak dalej, i tak dalej. A nie to jest najważniejsze w chrześcijaństwie. Nie, nie, nie to. Najważniejsza jest nauka Chrystusa. Najważniejsza jest Jego nauka. Kto zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna. Jego nauka jest życiem. W niej jest życie. Ona jest źródłem życia. A nauka Chrystusa to nie są tylko słowa, to nie jest tylko Pismo Święte. Dlatego czasem praktykuje się taki gest, nie? Na koniec czytania niektórzy księża czy lektorzy podnoszą Pismo Święte, mówią oto Słowo Boże, czy oto Słowo Pańskie. Tak, no oczywiście to nie jest błędne, tylko że Słowo Boże, Słowo Pańskie to nie jest tylko to.
To jest tylko jakiś tam element, książka, w której są zapisane oczywiście słowa Boże, słowa Pańskie, żebyśmy o nich nie zapomnieli, żebyśmy nie musieli tego się uczyć na pamięć. Ale Słowo Boże to jest coś dużo więcej, to jest sam Chrystus. Jego nauka to jest On, to jest właśnie to, co jest w Piśmie Świętym, ale to jest Jego nauka, to jest On. To jest On, to jest Jego życie, Jego postępowanie. I to daje nam życie, właśnie to. Tam jest źródło życia. Dla mnie taką ciekawą obserwacją, ona się z biegiem lat nasila, coraz częściej to po prostu dostrzegam. Widzę, że Pan Jezus, ta Jego nauka, że ona jakby wchodzi w ten świat, wpływa na ten świat, nawet tam, gdzie ludzie sobie z tego nie zdają sprawy. Taka jest chyba moc, nie? Gdzieś tej nauki, tego właśnie Chrystusa, że to jest trochę tak, jak Pan Jezus mówił o Królestwie Bożym, które rośnie jak to ziarno rzucone w ziemię, kiełkuje, wyrasta, nawet wtedy, kiedy rolnik śpi. To ono rośnie. Ja myślę, że właśnie dokładnie, jeżeli my nawet przyśniemy, jeżeli my gdzieś zaniedbamy to Słowo Boże, jakieś niesienie tego Słowa, dzielenie się tym Słowem, to ono i tak w świecie żyje. Bo gdyby tak nie było, ten świat by zginął. Ten świat już by totalnie się rozsypał. Już by życia nie było na tym świecie. Nie byłoby życia w ogóle. A ono jest właśnie, bo jest Chrystus. I oczywiście im bardziej my to wchodzimy, im bardziej my się im bardziej o to dbamy, im bardziej zachowujemy właśnie naukę Pana Jezusa, dzielimy się tą nauką, żyjemy tą nauką, tym lepiej, tym tego życia w świecie jest więcej, tym mniej jest właśnie śmierci. Ale to nie znaczy, że mniej jest śmierci tej takiej właśnie, nie, tak jak teraz. Jesteśmy przerażeni, bo tysiące ludzi umiera na tę straszną chorobę z powodu tego wirusa. Ale to nie jest tak naprawdę śmierć. To jest straszne, okropne. Dobrze, że staramy się temu przeciwdziałać, ale zapobiec temu, ale to nie o to chodzi. Kiedy jest śmierć? Śmierć jest wtedy, kiedy się sypią relacje, kiedy człowiek traci sens życia, kiedy ludzie się nienawidzą. Bo to jest prawdziwe piekło, to jest prawdziwa śmierć. Właśnie wtedy, kiedy są te podziały, które owocują nienawiścią wzajemną. Kiedy umiera miłość. Kiedy umiera miłość, Umiera życie, bo życie to miłość. Tak więc, moi drodzy, żyjmy, żyjmy w tym Wielkim Poście, tym bardziej, że jest to taki wyjątkowy Wielki Post, taki koronawirusowy Wielki Post, tym bardziej żyjmy Paschą, żyjmy życiem, bo to Pascha, męka, śmierć, zmartwychwstanie Pana Jezusa i zesłanie Ducha Świętego to jest Pascha, czyli przejście od życia, od śmierci do życia, to jest przejście do życia. To jest odnalezienie życia. To jest odkrywanie życia. Bierzmy, bierzmy, moi drodzy, życie od Pana Jezusa. On nas dzisiaj słowami tej Ewangelii po raz kolejny bardzo o to prosi.